No bo nie dochodzi do stosunku, jakby chociaż było to cokolwiek byłoby przyjemne.
<laughs> Nie chodzi mi o to.
Mam pytanie o sceny seksu, ponieważ już pierwszy odcinek otwiera y, scena stosunków, więc chciałam zapytać, jak się grało te sceny i czy na planie mieliście, czy korzystaliście z koordynatora intymności?
Tak, miętuski były pyszne, no. To jest naprawdę, <laughs> uważam, że bardzo jest potrzebna ci ta, taka osoba na planie, bo, bo, bo trudno czasem do tej żabki podejść i te miętuski kupić, nie? Nie, no była potrzebna ta osoba. Gdzieś, znaczy my, my się znaliśmy, więc mieliśmy o tyle trochę łatwiej, że, że, że gdzieś, że, że nie byliśmy sobie kompletnie obcy, więc, więc też chyba było nam łatwiej trochę te sceny zrobić, nie?
Tak.
No bo, bo też...
Jak jest ktoś zupełnie obcy i spotykasz się z kimś, mówisz cześć i musisz zagrać taką scenę, to jest jakiś koszmar, a że tu było łatwiej i że, nie wiem, ja się czułam tak, że jakby w tej totalnie niekomfortowej sytuacji, bo takie sceny nie są przyjemne, bo, no bo nie są.
No bo nie dochodzi do stosunku, jakby chociaż było to cokolwiek byłoby przyjemne.
<laughs> Nie chodzi mi o to.
Poza...
Bardzo, bardzo nam pomagali reżyserzy i ekipa i uważam, że naprawdę to ma super duży wpływ, że ten tłum ludzi może ci bardzo przeszkodzić, a może ci bardzo pomóc. I oni nam dali duży komfort, ale też, nie wiem, no, uważam, że to by była jakaś jedna wielka ściema, gdyby ten serial był pozbawiony takich scen. I się obnażamy emocjonalnie w takich wielu momentach, na wielu poziomach, no to, to musieliśmy to pokazać i, i bez tej przestrzeni po prostu serial o relacji by się nie mógł wydarzyć, więc była to konieczność i zrobiliśmy to.
Mhm. No też, a też poza tym gdzieś yy, nie jesteśmy chorzy psychicznie, nie? Więc, więc, yy, więc jesteśmy w miarę normalnymi ludźmi.
Tak nam się wydaje.
<laughs> Szczególnie jak bierzemy leki, to też, to też jest dobrze.
Czemu się zaśmiałam teraz?
Czasem, <laughs> nie wiem, bo to już twoja sprawa.
To nie jest śmieszne.
Też, też właśnie to, że, że czuliśmy się komfortowo i bezpiecznie względem nas na, nawzajem, więc no bo to jest półprywatna sytuacja, nie?
No.
Jednak obnażasz się, przytulasz i czasem y, można przekroczyć te granice. Y, I są ludzie, którzy jakby wykorzystują też takie momenty, y, gdzie mogą jakby trochę pójść dalej, co jest niekomfortowe bardzo i, i beznadziejne, no i w ogóle nieprofesjonalne przede wszystkim.
No i beznadziejne.
A tu jakby wiedzieliśmy i nie mieliśmy w ogóle takich, no w ogóle nie, nie było takich, więc
Także czuliśmy jakąś taką, y, jakiś taki komfort, że mogę powiedzieć nie, tak nie rób, albo tego nie chcę, albo czy tu jest okej, tu jest okej.
tak.
Że zadawaliśmy sobie pytania, dawaliśmy sobie odpowiedzi szczere i przez to yy, no, daliśmy, daliśmy radę i czułam, że jesteśmy w tym razem, że najgorzej w takiej sytuacji być samemu, że masz jakiegoś dziwnego typa albo jakąś dziwną dziewczynę i musisz jakby, wiesz, coś walczyć z tym kimś, a
No oczywiście. No chyba jeden ten moment, jeden ten moment jak przyduszałem Marię, bo jakby to była już moja inwencja, ale, ale to już agentki się ze sobą, bo właśnie po to mamy agentów, żeby nie musieć samemu tych rzeczy po prostu.
nie ma takiej sceny, człowieku.
Na szczęście uniknęliśmy sądu.
Tak, uniknęliśmy sądu, tak.
Dogadaliśmy się.